Świątyni Amenhotepa trzeciego, niestety już tylko zostały same właśnie te kolosy. No i potem byliśmy w wytwórni alabastru, czyli jest to taki miękki marmur, podatny na, na polerowanie, a oznacza się dużą przepuszczalnością światła. I tam można było zakupić sobie właśnie różne figurki, różne ruchome. Wracając do domu z tej podróży, to właściwie
Pokażcie mi, gdzie jest szkoła. Dobrze. Dobrze, niestety musimy zakończyć zabawę. Teraz zapraszam do siebie kolejną grupę płetwonogów jako reprezentantów.
Gdzie jest biblioteka, przynajmniej ulicę.
Teraz włączcie satelitę.
Jesteśmy po lewej stronie jeziora.
Czy wy macie
No, bliżej jeziora właśnie.
I, su- i szukamy w jakim, y, szukamy miejsca, w którym teraz się znajdujemy, czyli biblioteki.
Bardzo mi się podobały ruchome zdjęcia, jak ruszaliśmy je myszką. Również było to fajne i ciekawe spotkanie. Podobało mi się to i była to dla mnie ciekawa i naukowa zabawa z internetem. Chciałabym pojechać do Barcelony w Hiszpanii.
Kampania w osiemdziesiąt minut dookoła świata miała na celu zachęcenie jak największej ilości e, osób do poznania internetu i integracji międzypokoleniowej. Według mnie to się udało. Wspólnie z uczestnikami zobaczyliśmy wiele ciekawych miejsc, nie ruszając się z krzesła. Atmosfera była świetna, uczestnicy chętnie brali udział w zabawach. Dużym wyzwaniem było prowadzenie takiego przedsięwzięcia, ale dzięki niemu mogłam nabrać doświadczenia na przyszłość.
Się, gdy oglądaliśmy ruchome zdjęcia i gdy opowiadała pani o Egipcie. Było to ciekawe. Gdy dorosnę, chcę pojechać do Nowego Jorku.
Mi się podobało, jak pani opowiadała o Sfinksie i o piramidach. Mi się też podobało, jak pani mówiła o wolnym świecie. Jak będę dorosły, pojadę do Londynu.